Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę śledziową z ziemniakami. Mam tutaj cztery ziemniaki ugotowane w mundurkach. Zetrzemy na tarce o dużych oczkach. Cztery jajka również zetrzemy na tarce o dużych oczkach. Dwie marchewki również zetrzemy na tarce o dużych oczkach. I tutaj mam trzy płaty śledziowe. Przepis znajduje się na moim kanale Śledzie z zalewy octowej. Śledzie pokroimy w kosteczkę. A tutaj mam cztery łyżki majonezu, sól i pieprz. I później połączymy składniki. Będziemy sałatkę robić warstwowo. Składniki już mam przygotowane i teraz będziemy układać warstwowo sałatkę. Na spód damy ziemniaki. Ziemniaki opruszymy pieprzem, ponieważ ziemniaki gotowałam w osolonej wodzie i teraz tylko dodamy pieprzu. Będziemy na półmisku formować naszą sałatkę śledziową. Damy niewielką odrobinę majonezu. Wyłożymy śledzie. Ponownie damy niewielką ilość majonezu. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Coś mi dzisiaj w gardle przeszkadza. I na to damy pokrojoną cebulkę. Czerwona cebulka jest delikatniejsza i również smarujemy majonezem. Pamiętamy, aby zachować Tak. I teraz opruszymy solą i pieprzem. I boki obsypiemy startym jajkiem, ale musimy posmarować delikatnie majonezem. I będziemy mieli sałatkę śledziową z ziemniakami. Zachowujemy taki pewien kształt tej naszej sałatki. Troszeczkę mi się tu rozsypuje. A na wierzch damy marchewkę i udekorujemy zieloną pietruszką. I będziemy mieli sałatkę śledziową z ziemniakami. Dekorujemy zieloną pietruszką. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Sałatka śledziowa z ziemniakami.